Florian Ceynowa to pierwszy kaszubski działacz społeczny i narodowy, pisarz, publicysta, wydawca, badacz folkloru i języka kaszubskiego, twórca pisowni kaszubskiej i pierwszych kaszubskich utworów literackich. Zwany Budzicielem Kaszub, z wykształcenia był lekarzem i właśnie temu wybitnemu działaczowi poświęcona była konferencja zorganizowana w salach Wejherowskiego Muzeum.
Co prawda mieliśmy mały nawet kłopot z frekwencją, bo przerosła nasze oczekiwania. Zabrakło w sumie krzeseł <laughs> dla uczestników, ale też było sporo młodzieży, bo przyjechali i studenci z Akademii Pomorskiej ze Słupska, z kierunków właśnie filologicznych, przyjechali też studenci kaszubistyki z Uniwersytetu Gdańskiego, była też młodzież naszego ogólniaka, no i spore grono działaczy kaszubskich, naukowców, profesorów, także byliśmy bardzo zadowoleni z frekwencji.
Podczas konferencji wygłoszono łącznie 7 referatów. Pierwszy z nich dotyczył dzieciństwa i młodości Floriana Ceynowy.
Profesor Szultka pokazał Floriana Ceynowę z takiej innej perspektywy, bardziej jakby go odbrązowił jako postać taką zasłużoną dla Kaszubszczyzny, pokazał go jako też człowieka z różnymi problemami, czy finansowymi, czy natury innej tam społecznościowej.
W trakcie konferencji przedstawiono postać Ceynowy w wielu różnych aspektach.
Profesor Treder omówił sprawy językowe, język właśnie cejnowy. Profesor Kalinowski omówił sprawy jakby związane z teatrem, pod kątem teatrologicznym. Pani doktor Kwaśniewska z kolei jako etnografa pokazała Ceynowę. Profesor Reżnik z Pragi, czy właściwie z Uniwersytetu z Chemnitz pokazał kontakty czeskie z właśnie Ceynową.
Na koniec Cezary Olbracht-Prądzyński z Uniwersytetu Gdańskiego zadał pytanie, co dalej z Ceynową i jak jest odbierany dzisiaj. Konferencji towarzyszyła wystawa poświęcona bohaterowi spotkania. Na potrzeby wernisażu organizatorzy ściągnęli pamiątki z najodleglejszych zakątków Polski i z zagranicy.
Materiały, które musieliśmy zebrać, no, pochodzą właściwie z całej Polski i nawet z Berlina. Także począwszy od Krakowa, przez Warszawę, Bydgoszcz, Poznań, Toruń, Grudziądz, jest tych miejsc bardzo wiele.
Oprócz przedmiotów związanych stricte z działalnością Floriana Ceynowy, jak akta, druki, rękodzieła literackie, korespondencja czy sprzęt medyczny, można zobaczyć także te z życia codziennego.
Mamy tu nawet broń powstańczą, czy właśnie pelerynę i szafoklak też z tego okresu, żeby no właśnie tak unaocznić i młodszym, i zresztą nie tylko młodszym, każdy ciekawy jest takich właśnie ciekawostek etnograficznych, czy właśnie codziennych takiego życia społecznego. No nie mówiąc, że no oczywiście skupiłam się na pokazaniu jak najwięcej prac Ceynowy, żeby też no, poznać jego twórczość.
Wystawę podziwiać można do końca stycznia 2012 roku.